W imieniu gildii błagam o pomoc. Jaśnie oświecona. Bez beczek cała produkcja stanie, a wtedy będziemy skończeni.
Spłonęły wam wszystkie? Ogromnie nas to smuci. To bardzo zła wiadomość.
Tak, jaśnie oświecona. Do pożaru doszło, kiedy potwory wdarły się do magazynu. Błagam o pomoc.
Członek Straży Pałacowej zostanie wysłany, aby zbadał zgliszcza. Jeżeli jest tak, jak mówisz, odpowiednia rekompensata będzie wypłacona z książęcego skarbca.
Dziękuję, jaśnie oświecona.
Wasza miłość. Przybył Geralt z Rivii.
Moi drodzy, przechodzimy teraz do kolejnego punktu. Spośród wszystkich obowiązków, jakie spoczywają na mnie jako księżnej, ten jest najmilszy memu sercu. Zostanie teraz przyznany Order Vitis Vinifera. Najwyższe odznaczenie tu są.
Niech wystąpi Wiedźmin Geralt z Rivii, zabójca bestii z Beauclair.
Życzeniem naszym jest uhonorować Wiedźmina, który ocalił Beauclair przed straszliwą bestią. Niechaj ten symbol przypomina wszystkim, że Wiedźmin na zawsze pozostanie przyjacielem Beauclair. A prywatnie bardzo ci dziękuję, Geralt. Damien przekaże ci nagrodę za doskonale wykonane wiedźmińskie zlecenie.
Dziękuję.
Oprócz tego mam dla ciebie jeszcze niespodziankę. Postanowiłam przekazać ci kilkanaście beczułek Sangreal, wina przeznaczonego wyłącznie na książęcy stół. Będziesz mógł go wreszcie spróbować. No jak? Cieszysz się?
Czuję się wielce zaszczycony tym wyróżnieniem. Dziękuję.
Ufam, że zrobisz z tego dobry użytek.
Za moment będę rozmawiała z Sianą. Czy możesz mi towarzyszyć? Dzięki tobie odzyskałam siostrę, ale też dzięki tobie wiem, co ma na sumieniu. Jako głowa państwa muszę ją sprawiedliwie osądzić. Ale z drugiej strony, na bogów, przecież to jest moja siostra.
Jeśli moja obecność w czymś pomoże, to oczywiście zostanę.
Proszę wszystkich o uwagę. Odbędzie się teraz przesłuchanie osoby zamieszanej w morderstwa, które miały miejsce w Beauclair. Kapitanie de la Tour, proszę wprowadzić Sylwię Annę.
Wiedźmin będzie brał udział w tej rozmowie?
Księżna poprosiła mnie o to.
Sylwio Anno, dopuściłaś się zbrodni. Jesteś jednak moją siostrą. I serce nie pozwala mi potraktować cię jak pospolitą przestępczynię. Dlatego poprosiłam Geralta, aby mi doradził jako osoba bezstronna. Wysłucham teraz, co Wiedźmin ma do powiedzenia.
Siana jest rozgoryczona. Wiem, że miała swoje powody, żeby nie pałać miłością do boklerskiego dworu. Choć oczywiście potępiam jej metody.
O czym on mówi, Siano?
Dobrze wiesz o czym. Było ci na rękę, że mnie wypędzili, bo wiedziałaś, że dzięki temu tron przypadnie tobie. Chociaż to ja jestem starsza. Mogę zrozumieć ministrów. Oni nienawidzili mnie od dziecka i uważali, że nie będę się nadawała na księżną małżonkę. Nawet naszych rodziców rozumiem. Zawsze czułam, że oni po prostu się mnie bali, bo ja miałam odwagę być wolna. Ta wydumana klątwa była im wszystkim na rękę. Ale ty? Na tobie się najbardziej zawiodłam. A przecież byłaś moją ukochaną siostrzyczką. Teraz rozumiesz, Wiedźminie? Ona mnie zdradziła.
Mówisz teraz, że wszystkich rozumiesz. A przecież przyjechałaś tu, żeby się mścić.
Bo zasługują na zemstę. Ale oni wszyscy nienawidzili mnie, odkąd pamiętam. A Anarietta kiedyś mnie rozumiała. Tylko na nią mogłam liczyć. Dlatego jej zdrada boli mnie najbardziej.
Byłyście wtedy dziećmi i jaśnie oświecona, i ty. Nie miałyście żadnego wpływu na to, co się działo.
Mylisz się, Wiedźminie. Ona miała wpływ. Pamiętasz, moja droga siostro? Ten dzień, kiedy mnie wypędzili z pałacu? Owszem, to ja wtedy wpadłam na pomysł, żeby obrzucić nilfgaardzką delegację rybimi pęcherzami, które dla śmiechu wypełniłyśmy zjełczałym łojem. Ale to ty w ostatniej chwili postanowiłaś się podpalić. Chciałaś mi zaimponować. I zaimponowałaś, przyznaję. Trafiłaś go prosto w tę obleśną łysinę. W życiu się tak nie uśmiałam. Ale kiedy przyszło do szukania winnych, nie pisnęłaś nawet słowem. Cała odpowiedzialność i cała kara spadły na mnie.
To prawda. Nie stanęłam w twojej obronie. Za bardzo się bałam.
Rada była jednogłośna. Wyliczyli wszystkie moje straszne przewinienia. Ucieczki z pałacu, rzekomo okrucieństwo i nieodpowiednie przyjaźnie. Wypędzili mnie. A ty, jedyna osoba, która mnie rozumiała, stchórzyłaś i w ogóle mi nie pomogłaś. Ani przedtem, ani potem. I nigdy nie próbowałaś mnie odnaleźć.
To nieprawda. Szukałam cię. Słałam za tobą rycerzy. Zbierałam informacje. To ty nie chciałaś być znaleziona. Odkąd zniknęłaś, żyję ze świadomością, że cię zawiodłam. Przepraszam, siostrzyczko. Wybaczysz mi?
W sumie urok całej tej ceremonii polegał na tym, że była dosyć krótka.
O, może dla ciebie, bo szybko się zmyłeś. Oni tam pewnie dopiero się rozkręcają. Wiecznie pijane księstewko.
Czyżbyś jednak nie przepadał za tusą?
To miejsce jest jak mocne wino, Geralt. Dobre, ale w małych ilościach. Jak znajdujesz ten samogon? Nie za mocny?
Jest w sam raz.
To zasługa tutejszej mandragory z gatunku Alrauna diabolis. Bulwy rosnące na okolicznych glebach wulkanicznych mają unikatowe właściwości smakowe i charakteryzują się niespotykanym ciemnobrunatnym zabarwieniem.
Pasjonujące. Ale nie powiem, udał ci się ten bimber.
Czekaj, czekaj. Właściwie to chętnie zebrałbym korzeni na zapas. Nie miałbyś ochoty mi potowarzyszyć?
Skoro uważasz, że to taki dobry pomysł, to chodźmy. Ale chyba zapominasz o jednej rzeczy. Świeży korzeń mandragory z tego gatunku jest silnie toksyczny. Nawet dla Wiedźmina.
Nic podobnego. Nie zdarza mi się zapominać o kwestiach związanych z bezpieczeństwem i higieną pracy. Proszę, oto rękawice i maska. Załóż je. To nic ci nie będzie groziło.
Dzięki. No dobra. Idziemy. Zaraza. Gdzie ty się podziałeś?
Zrobiłem, co musiałem zrobić.
Te bruksy nazwały cię zdrajcą.
Cóż, wampirzy kodeks honorowy jest bardzo prosty, wręcz trywialny. Albo jesteś z nimi bezwzględnie w każdej sytuacji, niezależnie od okoliczności, albo...
Nie odpuszczą ci.
Tak, nie odpuszczą. Ale szczęśliwie dla mnie obowiązuje jeszcze inna zasada, niepisana i równie trywialna, co ta pierwsza. Można ją zgrabnie zawrzeć w powiedzonku, co z oczu, to z serca. Dlatego odjeżdżam z Toussaint. Pewnie na długo.
Rozumiem.
Ech, wróćmy do ogniska. Mam ochotę napić się jeszcze trochę. Niebywały bukiet. Łagodne rozwinięcie i zaskakujący finisz. Nie sądzisz?
Niespecjalnie znam się na winach.
No to najwyższa pora, byś zaczął się znać. W końcu winnica Corvo Bianco należy do ciebie. A tak na marginesie, zostawiłem dla ciebie prezent w twoim nowym domu, na szafce, obok łóżka.
Dziękuję. A co to takiego?
Drobiazg. Sądzę, że może ci się przydać do pozyskiwania mutagenów. Zastanawiałeś się w ogóle, co zrobisz z faktem posiadania winnicy? Odwiesisz miecze na kołek i poświęcisz się pielęgnacji winorośli?
Nie. Takie życie to nie dla mnie. Może i wpadnę tam raz na jakiś czas, żeby przezimować i napić się wina. Ale muszę zostać na szlaku. Nikt mnie nie pytał, czy chcę zostać Wiedźminem. Ale będę nim do końca życia. Nie mogę tak po prostu zasiąść przy kominku i udawać kogoś innego niż jestem. Poza tym na świecie jest jeszcze sporo roboty dla mnie. Gule same się nie pozabijają.
Zabawne, że za każdym razem, kiedy się spotykamy, dzieje się coś wstrząsającego. A pamiętasz, jak siedzieliśmy kiedyś całkiem niedaleko stąd, schowani w jaskini, a wokoło szalała śnieżna zamieć?
Jak mógłbym zapomnieć? Ruszaliśmy wtedy ratować Ciri z łap Vilgefortza.
Tak, choć akurat epizodu z Vilgefortzem nie wspominam najlepiej. A z tego, co pamiętam, to i nasz poprzedni pobyt w Beauclair był, rzekłbym, spokojniejszy.
Wtedy wydawało nam się, że to takie księstewko z bajki, w którym jedynym problemem jest nie dość duża piwniczka na wino.
Pozory, Geralt. Pozory zwyczajem mamunów i doplerów mylą. A właśnie, nigdy nie powiedziałeś, co właściwie stało się z Vilgefortzem.
Zabiłem go, ale przyznaję, nie było łatwo. Wiesz już, dokąd zamierzasz odjechać?
Dystans ma duże znaczenie. Myślałem o południu.
Nilfgaard?
A czemu nie? Nilfgaardczycy to nowoczesne społeczeństwo. Nikt już tam nie wierzy w wampiry. To może być bardzo przydatne dla zachowania incognito.
Ciekawy punkt widzenia. Ach, nie chce mi się teraz nigdzie ruszać. Posiedźmy tu jeszcze trochę, druhu.
Posiedźmy, przyjacielu, posiedźmy. Byliśmy świadkami, a niejednokrotnie sprawcami rzeczy ważnych, doniosłych. Po tym wszystkim <laughs> chyba należy nam się odrobina wytchnienia.
Tak. Należy.